Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń. 726 114 114. Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera.
9:15 jest już na zegarze. W studio też jest, no wiadomo, Bartosz Skopiński to od samego rana, ale dołącza do nas Leszek Wspaniały.
Hej, hej, hello.
Dzień dobry. Od samego rana też, choć może nie w temacie dla reportera, a w serwisie. Natomiast nie wiem, drodzy słuchacze, czy wiecie, ale za chwileczkę się dowiecie, że my dzisiaj temat dla reportera mamy na słodko, bowiem Bartek ma urodziny.
O, ale nie dzisiaj.
No jutro, ale...
No.
Ale my robimy Wigilię urodzin.
Ja już jestem...
Dokładnie.
Dziadek jestem to już. <laughs>
<laughs> Zadzwoń do tematu dla reportera z jakimś problemem.
726 114 114.
Dobra, koniec żartów, bo to nie kabaretowa audycja, tylko interwencyjna, ale całkiem ciekawie to Bartko wyszło.
Właśnie.
726 114 114, dzwonicie, drodzy słuchacze, my czekamy na wasze telefony. Niekończący się temat dziur w drogach powiatowych. Niestety w dalszym ciągu nie mamy odpowiedzi ze Starostwa Powiatowego w Głogowie. No zresztą przy tych warunkach to bardzo wątpliwe, żeby służby się pojawiły i cokolwiek dla nich robiły. Teraz to przede wszystkim trzeba się zająć tym, aby usunąć śliskość, płużyć, posypywać, żeby było bezpiecznie na chodnikach i na drogach. A obawiam się, znaczy nie obawiam się, jestem wręcz przekonany, że dzisiaj tematu drogowego nie zabraknie.
No ciekawe, jaki będzie pierwszy temat, bo już odbieramy pierwszy telefon. Dzień dobry.
Słuchamy, dzień dobry.
Dzień dobry, proszę Państwa. Zgłaszałam do Was ten chodnik, róg trzeciego bloku ulicy Folwarcznej,
Mhm.
co był uszkodzony. On do dzisiaj nie jest naprawiony i to się tam źle idzie, bo jak ktoś starszy, chory, to się może wywrócić. Za te śmieci częściowo koło świetlicy na Leszka, tutaj jak jest Folwarczna, a róg tej świetlicy naprzeciwko tego nowego bloku, to wzięli częściowo, uprzątnęli, resztę zostawili.
Rozumiem. Co do chodnika na Folwarcznej, zapewne będzie trzeba poczekać, aż troszkę mróz odpuści, a temat był zgłoszony, no to się przypomnimy.
Ja już to dawno zgłaszałam.
No, proszę panią, to takich uszkodzeń w chodnikach jest bardzo dużo. Natomiast, no, tak jak mówię, jak warunki pozwolą, to z całą pewnością będzie naprawiony, a ja się z tym tematem też przypomnę.
No to będziemy przypominać się i czekamy na kolejny telefon.
Tak.
A za pierwszy bardzo dziękujemy i serdecznie pozdrawiamy. Do usłyszenia. I przypominamy numer telefonu.
726 114 114.
Właśnie, właśnie. I pod tym numerem czekamy do 9:45. Drodzy słuchacze, 726 114 114. Czekamy na kolejne tematy, które waszym zdaniem wymagają interwencji dziennikarzy Radia Elka.
Dzwońcie śmiało, myślę, że chwila muzyki powinna was natchnąć do tego, aby do nas zadzwonić. Przed weekendem pomyślcie, co moglibyście nam zgłosić, jaki temat, czym nas zainteresować, a my potem będziemy starać się te tematy przekazywać dalej.
Dzień dobry, miło mi, <clears throat> że mogę pogratulować świetnego programu muzycznego, całodobowego.
Nam również.
Chętnie słucham właśnie Radia Elki ze względu na program muzyczny. A z racji tej, że jutro <clears throat> pan Bartosz urodziny obchodzi, to tym bardziej <laughs> należą się jemu kwiaty i motyle i również jego koledzy z redakcji muzycznej.
A bardzo dziękuję.
Dziennikarze, <laughs> pan i pani, jesteście bardzo fajni. Wam też życzę wszystkiego dobrego w
A to prawda.
Bardzo,
nowym roku.
Fajni są, to prawda.
bardzo dziękujemy.
<laughs> Dziękuję. A my pani też składamy najlepsze życzenia
Dziękuję bardzo.
Tak jest.
z okazji Nowego Roku. Oj, pani się już
I
Tak jest.
rozłączyła.
dziękuję. No, pewnie słucha nas w radiu pewnie.
Ale i tak właśnie, no zresztą potwierdzała, że słucha Radia Elka, to na pewno
Tak.
Tak jest.
nas słyszy. Wszystkiego dobrego i bardzo dziękujemy za ten telefon.
Nie ukrywamy, że lubimy takie telefony.
I ja dziękuję za życzenia.
Tak. Lubimy takie telefony, prawda?
Tak, natomiast no, kwiaty i motyle zarezerwujemy sobie dla osób i instytucji i urzędów na przykład, służb, które
Tak. I służb generalnie.
Bartek ma kwiaty i motyle w głowie, to już mu wystarczy.
walczą. Ja mam kota w głowie i psa w domu. <laughs> Wystarczy, naprawdę. Bardzo dziękujemy.
Zaśpiewamy Bartkowi 100 lat po temacie dla reportera. O.
Po temacie dla reportera.
No, po.
Trzymam cię za słowo.
No.
I poza anteną.
I poza... Tak, zdecydowanie poza
Także nie bójcie się, drodzy słuchacze.
Dziękuję, że to zrobicie poza
anteną, tak, tak.
Po temacie dla reportera nie wyłączajcie radioodbiorników, bo my będziemy śpiewać poza anteną.
anteną. No. Dobra, a teraz czekamy na wasze telefony. 726 114 114. Dzwonicie z całego Zagłębia Miedziowego, czy to Głogów, czy to Lubin, czy to Polkowice, czy to całe Zagłębie Miedziowe, gdzie tylko słychać Radio Elka Zagłębia Miedziowego.
Tak pięknie te Polkowice zaakcentowałeś, a widzieliście, co wczoraj wyrabiały koszykarki BC Polkowice w Eurocup?
Nadjeżdża?
Ale je rozjechały. Powiem wam, w pewnym momencie, jak zobaczyłem wynik 62-32, mówię po tym, co widziałem w wyrównanym meczu w Polkowicach, mówię, będzie ciężko w Rosji, ale no, kapitalne zawody, naprawdę, gratulacje. Polkowiczanki w 1/8, a tam rywal z najwyższej półki, bowiem Walencja, czyli obrońca trofeum z poprzedniego sezonu, szykuje się naprawdę mega sportowe widowisko.
Nie takich rywali się rozjeżdżało.
Tak.
<laughs> I oby tak było.
Ale najczęściej to słyszymy o rozjeżdżonych trawnikach.
Tak, to między innymi w Lubinie, to
Tak.
Tak.
między innymi właśnie czekamy cały czas na telefon naszej słuchaczki, która wspomniała nam o Piasta Kołodzieja, bo nie możemy namierzyć tego miejsca, więc...
Piasta Kołodzieje. Teraz jak zaśnieżyło, to też nie namierzymy, ale
O, to teraz będzie ciężko.
No ale gdyby słuchaczka jednak nam dała znać, gdzie to tam dokładnie było, to...
tak, bo Bartek był, ja byłem i nie udało nam się tego zlokalizować, w którym miejscu to jest. No ale cóż, no jak nie to, to inne, nowe telefony. 726 114 114, dzwońcie, drodzy słuchacze, śmiało, z całego Zagłębia Miedziowego my te tematy notujemy, a potem albo ruszamy w teren, robimy zdjęcia i przekazujemy służbom, albo po prostu bezpośrednio po programie już informujemy o pewnych sytuacjach, o których nas poinformujecie.
Wszystko zależy od rodzaju tematu.
Tak jest.
726 114 114. Zanim kolejna osoba do nas się dodzwoni, no to znów posłuchamy muzyki.
Dzień dobry. Proszę panią, na skrzyżowaniu Paderewskiego i Edukacji Narodowej tam takie trzy domki są. I po prostu szeregowe. I stamtąd z trawnika wypływa woda, widocznie rura pęknięta od dłuższego czasu.
Mhm.
I płynie przez chodnik na ulicę. I jak temperatura minusowa, no to oblodzone to jest.
To się robi lodowisko. Mhm. Paderewskiego z Komisji Edukacji Narodowej.
I tam ten kiosk słynny ruchu jest jeszcze, co szyby powybijane i drzwi wyłamane od dłuższego czasu i nikt się tym nie interesuje.
No to my postaramy się tym zainteresować. Nasza reporterka Iwona Mierzwiak, myślę, że tutaj postara się zainterweniować. Róg Paderewskiego i Komisji Edukacji Narodowej w Lubinie.
Tak, tak. Od dłuższego czasu tam trzy domki takie są szeregowe i z trawnika wypływa tego. Widocznie rura pęknięta i na chodnik płynie i na ulicę tam i zamarznięte jest, jak jest minusowa temperatura.
Mamy zanotowane, dziękujemy za to zgłoszenie.
Bardzo dziękujemy.
No to taka interwencja, że tak powiem, na CITO, to by dzisiaj już trzeba było.
To jest temat, który już słuchacz nam zgłaszał poza anteną, ja przekazałem go Iwonie, natomiast problem polegał na tym, że Iwona nie mogła tego miejsca namierzyć.
Mhm. A.
Mam nadzieję, że teraz, jak już jesteśmy, jak już nasz słuchacz zadzwonił i dokładniej określił to miejsce, to będzie łatwiej.
O, to teraz Iwona musiałaby szukać lodowiska.
Tak jest.
Odbieramy kolejny telefon.
Słuchamy, dzień dobry.
Dzień dobry.
Halo, dzień dobry. Ja dzwonię w takiej sprawie, nie wiem, czy ktoś już to zgłaszał, ale to jest skrzyżowanie Rudnowska-Cyprysowa na Nucewicach.
Mhm.
Tam była zmiana organizacji ruchu i tam by się przydało lustro, bo tam ciężko z wyjazdem.
Tak. Zgłaszaliśmy to już. Jeden słuchacz też dzwonił i też z trasy, tak jak pan z tego co słyszę.
A.
Natomiast zgłosiliśmy to służbom i czekamy na reakcję. Rudnowska z Cyprysową, prawda?
Dobra, jasne, dziękuję ślicznie.
Mhm. Pozdrawiamy serdecznie, do usłyszenia. No jest coś na rzeczy, skoro kolejny słuchacz, kierowca mówi, że lustro by się tam przydało. Przypomnijmy się w takim razie. 726 114 114, 2-3 minutki jeszcze poczekamy na wasze telefony, potem krótka przerwa reklamowa. Po przerwie będziemy oczywiście wracać, ale jak tylko jest okazja, no to dzwońcie śmiało, bo jest wolna linia i czekamy na wasze zgłoszenia.
726 114 114 pod ten numer już kolejna osoba dzwoni.
I jest kolejny telefon.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Słuchamy.
Ja z takim tematem dzwonię. Przejście tu od Kazimierza Wielkiego na Drugi Piastów do OK Parku. Przy ławkach były śmietniki. Od Sylwestra te śmietniki są łącznie z tym kosze chodzi mi na śmieci. Są powyrzucane, jakichś osiłków rozpierała chyba siła.
Mhm.
I one do dzisiaj są niepoustawiane przy ławkach.
Na Kazimierza Wielkiego?
Kazimierza Wielkiego tu na skróty, jak się idzie do OK Parku.
Aha, już wiem. Między działkami a parkiem, tak?
Tak, ta alejka co jest, są ławeczki poustawiane, jak nie ławeczki, to śmietniki porozrzucane, albo czasami na przystanku tu na Łokietka osiłki się wyżywają.
Mhm. Tam te śmietniki po prostu zniszczone, powyrywane, zniszczone, tak?
Z tym betonem, one były nowe, poustawiane, są ładne, ale wszystko powyrywane z tym betonem, powyrzucane z tej alejki.
Mhm.
I one dziś są od Sylwestra, od Nowego Roku.
No dobrze.
No to nieźle. Ktoś zostawił rozum w domu, idąc tą alejką w takim razie, robiąc takie rzeczy. Zgłosimy to w takim razie. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo, miłego dnia, do widzenia.
Miłego dnia.
Pozdrawiamy, do usłyszenia. No i tu apel.
Pozdrawiamy.
Nie niszczcie, naprawdę. Po co? Nie wiem, po prostu ciężko to w ogóle w jakiś sposób wytłumaczyć.
Do niektórych to nie trafia niestety.
To co, krótka przerwa reklamowa?
Myślę, że tak. 29 minut po godzinie 9. No to teraz krótka przerwa reklamowa, po niej wracamy do tematu dla reportera. Zaczynamy drugą część dzisiejszego tematu dla reportera. 726 114 114. Numer się nie zmienia. Czekamy pod tym numerem na tematy, które waszym zdaniem wymagają interwencji dziennikarzy Radia Elka.
Dzwońcie śmiało. Niecałe 13 minut pozostało do zakończenia tematu dla reportera o instalacji lustra przy wyjeździe tutaj z Cyprysowej na Rudnowską. Poinformujemy służby, zgłosimy też te zniszczone śmietniki na alejce prowadzącej od Kazimierza Wielkiego w kierunku OK Parku. No i też Iwona Mierzwiak zainteresuje się tematem tutaj, o której mówił słuchacz z Lubina odnośnie Rogu Paderewskiego i Komisji Edukacji Narodowej, gdzie tam jest naprawdę no, jakaś awaria chyba. Trzeba ją usunąć, żeby nie było ślisko i zobaczymy, jak sytuacja będzie wyglądać. 726 114 114, dzwonicie, drodzy słuchacze, my czekamy, notujemy wasze zgłoszenia i potem uruchamiamy, przynajmniej staramy się uruchomić pewne służby czy instytucje, żeby pomogły w tych problemach, które nam zgłaszacie.
Także śmiało, śmiało. Proszę się nie krępować.
Ale chyba bezpiecznie w regionie dzisiaj jest na drogach, bo spodziewałam się tematów takich drogowych około śniegowych, a tu nic.
No widzisz, no to dobrze chyba, nie?
Czyli dobrze jest, chyba jest dobrze.
Nie.
Tak myślę. Leszek wątpi.
W różnych miejscach, że tak powiem.
W różnych miejscach jest dobrze.
Zależy, gdzie się jedzie, po jakiej drodze i po jakim chodniku idzie. Także tak naprawdę generalnie no, trzeba być ostrożnym i na drodze, i na chodnikach.
O, właśnie.
Dzień dobry.
Witamy.
Ja tu chciałem też zgłosić, bo tam ta pani mówiła o tych koszach, nie tam jak ten park między pierwszym Piastem a drugim, nie?
Mhm.
A tutaj na drugim Piastowie Kazimierza Sprawiedliwego też jest, są, to chodnika jest ścieżka rowerowa i piesza, wzdłuż tej drogi, nie? Też są kosze, wszystkie są powywalane.
Ale w którym miejscu?
Od tu jakbym od Piasta Kołodzieja, nie? Wzdłuż, tutaj jest plac zabaw jest, nie? Urzędowy, kosze są powalane, poniszczone i tutaj wzdłuż tej drogi są kosze stoją przy tym chodniku, nie?
Na Piasta Kołodzieja.
I to wszystko dewastowane. Leżą kosze powyrywane z ziemi.
Na Piasta Kołodzieja, tak?
Tak, od Piasta Kołodzieja w dół, tam jak się stronę do Dina, nie?
W dół do Dino, okej. Dobrze, mamy zlokalizowane.
Tam jest taka droga, nie? Rowerowa ścieżka i piesza, nie?
Zapisane, zgłosimy. Dziękujemy bardzo.
No i tam właśnie jest powyrywane, leżą wszystko na ziemi. Po jednej i po drugiej stronie.
Mhm. No to mamy już temat zanotowany. Będziemy sprawdzać. Dziękujemy za telefon i za zgłoszenie. 726 114 114. Kolejna osoba do nas dzwoni. Dzień dobry.
Słuchamy.
Dzień dobry.
Witamy.
Proszę Państwa, chciałem zgłosić Rudnowska w stronę Przedmościa, Grębocic, w ogóle nie posypana, nic, ślisko. Tutaj wjazd do Głogowa jest ok, w Głogowie ok, ale poza miastem jest tragedia.
Czyli mówimy o Rudnowskiej, czy już poza miastem droga?
No przedłużenie Rudnowskiej, czyli to jest droga 292.
Mhm. Tak. Mhm.
Mhm.
Czyli ślisko. Nie posypane w ogóle.
No dobrze, to mamy.
To dziękujemy za to zgłoszenie
Gdzie?
Dziękuję.
i za ostrzeżenie dla innych kierowców.
Tak. Noga z gazu, zdecydowanie.
726 114 114.
I kolejny telefon.
I tak, odbieramy. Dzień dobry.
Dzień dobry, ja w tej samej sytuacji, tylko w drugą stronę 292, to samo w kierunku Huty Ślisko, akurat bus się wywrócił, leży w rowie.
Mhm.
O.
W którym miejscu, proszę powiedzieć?
No tu tak jakby pan jechał z gminy Głogów, minie ten zjazd na Biegów, kawałeczek dalej na tym zakręcie, jak się wjeżdża na wieś do Żukowic.
Mhm.
Całe jest tam normalnie, tam się świeci, tam akurat się bus teraz położył na rowie, leży gościu w rowie.
Jasne.
Mhm, dobra.
Nie ma utrudnień w ruchu? Jest poza?
Nie.
Poza.
Znaczy tu w ogóle nikogo nie ma w tym busie, nie?
A.
Aha, w ten sposób. To może jakoś o poranku to się wydarzyło i po prostu.
Nie, to teraz, bo ja tu jeżdżę kilka razy dziennie, kilka razy co ten i 20 minut temu go nie było.
A. Mhm.
Aha.
Okej, dziękujemy za to zgłoszenie.
Pół godziny nie było go.
To dziękujemy.
Dziękuję.
I znów droga wojewódzka.
292, tak.
To uważajcie kierowcy, ostrożnie, noga z gazu zdecydowanie.
Ktoś przystał albo za mało posypał. Mamy kolejny telefon. Dzień dobry.
Dzień dobry. <clears throat> Proszę pana, ja dzwonię w sprawie skrzyżowania. Chodzi o ulicę Legnicką i wjazd do Jaczowa, ale nie ten pierwszy od strony Głogowa, tylko ten drugi, no tam za tym wzniesieniem.
Mhm.
Tam jest takie nieszczęsne to skrzyżowanie pod bardzo ostrym kątem i jadąc z Głogowa, żeby tam wjechać, to po pierwsze trzeba zawsze przekroczyć podwójną linię ciągłą, ponieważ no nie ma innej możliwości. Trzeba by było podjechać kawałek, skręcić pod kątem ostrym, żeby wjechać w tą ulicę. No ale to jest jedna sprawa. Ale druga sprawa jest o wiele bardziej poważna, a mianowicie jadąc z Jaczowa i wjeżdżając na tą ulicę od Polkowice Głogów, w tym samym miejscu, <clears throat> tam jest przy tym ostrym zakręcie jest bardzo głęboki rów. I nie ma tam żadnego zabezpieczenia, żadnej barierki, niczego, które chroniłoby kierowców, a szczególnie w takim okresie, bo jak jest lato, to widać, że tam jest ten rów, ale jak jest śnieg, no to ta widoczność tam jest beznadziejna. I chodzi o to, że żeby wyjechać z Jaczowa i pojechać w stronę Głogowa, no trzeba być wyjątkowo ostrożnym, żeby się nie znaleźć w tym rowie. I moja propozycja jest taka, żeby tam ustawić jakieś, postawić no, barierki, tak jak jest przy innych drogach właśnie w takich właśnie no, niebezpiecznych miejscach, bo kierowca wtedy wie, do którego momentu może dojechać do tego skrzyżowania, tym bardziej, że ono jest pod bardzo ostrym kątem.
Mówimy o zjeździe do Jaczowa, tym, tu gdzie jest lewoskręt, czy tu bez tego lewoskrętu?
Mówimy o wjeździe do Jaczowa, nie tym pierwszym od strony Głogowa, zaraz za tą restauracją Rodos i tam, gdzie jest firma ta budowlana, tylko mówię o tym drugim wjeździe, gdzie trzeba przejechać wzdłuż Ciska i tam jeszcze na tą górkę i zjeżdża się na dół i jest drugi wjazd do Jaczowa.
Mhm. Tak? Za wzniesieniem. Mhm.
Tam jest bardzo dużo ludzi wybudowanych i mnóstwo samochodów tam jeździ właśnie tamtą, korzystając z tamtego skrzyżowania, no i jest ono no, naprawdę niebezpieczne.
Tak, to prawda. Ja nie wiem, czy ze względów bezpieczeństwa nie warto by wykonać lewoskrętów, tak jak przy obu tych zjazdach do Jaczowa, o tym, o którym pani mówiła, za Rodosem i o tym, który jest jeszcze dalej. To
Tam jest z ulicy Legnickiej, jest no, ten lewoskręt, ale to nie chodzi o to, że można tam wjeżdżać, tylko chodzi głównie o wyjazd z Jaczowa W kierunku Głogowa, z tamtej właśnie drogi.
wyjazd. Mhm. Ja. Mhm. Dobrze, to zanotowałem sobie to i spróbujemy zapytać zarządcę drogi.
No tam aż się prosi, żeby była jakaś osłona informująca, że przy samej drodze jest bardzo głęboki rów.
Dobrze, zanotowane. Dziękujemy ślicznie.
No, dziękuję również.
Dziękujemy.
Pozdrawiamy, do usłyszenia. Obszerny, merytoryczny, wytłumaczający telefon. Zobaczymy, jakie będą kolejne. Niespełna 5 minut do zakończenia tematu dla reportera. 726 114 114. Dzwonicie, drodzy słuchacze, a my te tematy notujemy i potem przekazujemy dalej odpowiednim instytucjom, firmom czy przedsiębiorstwom. No i czekamy wtedy na interwencję i reakcję. Szybszą bądź wolniejszą.
Różnie to bywa. Ale wy to już nie czekajcie do ostatniej chwili, bo czas właśnie się kurczy i już odbieramy kolejny telefon.
No i nie czekają, dzwonią.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Ja mam takie pytanko, czy mogliby Państwo zainteresować się sprawą wyjazdu z BP w stronę Legnicy w Głogowie? Czy można byłoby tam zrobić przejście dla pieszych takie, to się nazywa, zdaje mi się, wyniesione? Bo ludzie wyjeżdżają z BP, mają pas do włączenia się do ruchu, wjeżdżają na ten pas prawie na dużej prędkości, nie zważając na to, czy ktoś jest na przejściu dla pieszych.
Dobra.
Notujemy sobie. Czyli co, sugeruje pan wyniesione przejście dla pieszych?
No, ono by spowolniło właśnie ludzi, którzy wyjeżdżają z BP przed wjazdem na... Przed szybkim wjazdem na swój pas tam, żeby włączyć się do ruchu.
Mhm.
Bo tylko widzą, że mają wolne miejsce od strony świateł i sandał i na drogę.
Notuję.
Podoba mi się określenie sandał i na drogę.
Tak.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy.
Dziękuję, do widzenia, miłego dnia życzę.
Również.
Miłego dnia również życzymy.
Też miłego dnia, oczywiście.
Sandał i na drogę. To szerokości i spokojności.
Ale ostrożności dzisiaj.
Ale sandał o tej porze roku to trochę słabo, nie?
Tak, tak, tak. No dlaczego? Jak ktoś lubi.
Chyba że w skarpetkach.
Jak ktoś lubi.
W aucie jest cieplutko.
Ja ostatnio widziałem pana w klapkach, w skarpetkach. Można? Można.
Można nawet bez skarpetek.
Można. To zależy od
To jest krioterapia?
tak, upodobań. Tak, krioterapia. Dobrze, drodzy słuchacze, my czekamy na kolejne telefony, już ostatnie, bo to 3 minutki ostatnie zostały.
Tak. Zapraszamy. 726 114 114. Nie czekajcie do ostatniej chwili, to naprawdę już ostatnie minuty, więc dzwońcie, korzystajcie z tego momentu, bo jak nie dziś, to dopiero po weekendzie.
Bo jak... Tak, zobaczymy, co zaobserwujecie w swoich okolicach przez weekend. No i będziemy czekać na wasze telefony w poniedziałek, a dziś jeszcze 2 minuty zostały, żeby do nas zatelefonować i zachęcamy do tego, żeby z tego po prostu skorzystać. 726, Kasiu, dokończ.
114 114.
Tak, czekamy, drodzy słuchacze.
Zapraszamy. A w oczekiwaniu można na przykład na miedziowe.pl wejść, sprawdzić nowe galerie foto.
Tak, zobaczyć, co się dzieje w weekend, w dziale co, gdzie, kiedy.
Też, ale przecież uhonorowani na scenie teatru artykuł pod takim tytułem 17 par z Głogowej okolicy obchodziło Złote Gody, to wczoraj było w teatrze w Głogowie.
Pół wieku razem to naprawdę
Pięknie.
Gratulacje.
Ja bym chciał pół wieku dożyć.
piękny czas.
A my tobie 100 lat życzymy z okazji jutrzejszych
Tak, dokładnie. To
100 lat mi życzycie, a wszyscy i tak dzielą na pół.
urodzin.
<laughs> Dobrze, 726 114 114, ostatnie półtorej minuty chyba zostało, z tego co
Tak.
nawet
dobrze widzę.
No szkoda tutaj jakiś utwór zagrać,
nie całe.
Tak, no bez sensu, nie, nie,
bo tak mało czasu
To tam już.
nie.
pozostało, więc drodzy słuchacze, na 3-4 dzwonicie.
3, 4.
Dokładnie. A jak nie zadzwonicie, to tak.
Nie, 3, 4,
A to na i czy na ry?
iry.
Nakończymy w takim razie temat dla reportera, bowiem
Nie ma sensu przedłużać.
No dobrze, to jak nie, to nie, to słyszymy się w poniedziałek na pewno o 9:15.
dokładnie. Zapraszamy.
Zapraszamy.
Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń. 726 114 114. Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera.